Langusta, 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 langusta.pl. Siemaneczko, z tej strony Langusta.pl, a to jest moja seria, nowa seria Survival. Już tutaj zacząłem nagrywać, ale popsuło mi się nagrywanie. Znaczy nie nagrał mi się dźwięk, głos. Więc teraz jeszcze raz zacząłem. Więc tak, już ściąłem trochę drzewa. Jak widzicie. No i zrobię sikierkę, żeby więcej drzew ściąć. Minecraftowe początki. Paczka modyfikacji to jest Hero. Chyba Minecraft Hero czy jakoś. Nie, Minecraft Hero to jest Blow seria. No ale w każdym razie to jest paczka modyfikacji od Blowa. No. Tylko dodałem parę modów. Na przykład Twilight Forest. Twilight Forest, Ore Spawn, Twilight Forest i Better Dungeons. Ojej, to drzewo będzie tak długo się ścinało. Oh my god. Dobra, poczekamy chwilę, zobaczę, czy zadziała. Tricapitator. Bijemy drzewo, bijemy drzewo. No nie wierzę. Dobra, zrobię małe cięcie.
Ciach.
Okej, już prawie się ścięło. Prawie. Tylko jeszcze parę sekund. No 3, 4. 3, 4. 3, 4. Teraz i teraz się zetnie. Poczekajcie. No widzicie? Dobra, no timing był zły. Dobra, ale w każdym razie ścięło się. Dosyć dużo drewna. Siekiera, połowę jej tego. Połowę jej wytrzymałości już zeszło. No. Dobrze, że tu jest jakieś żarcie. Ojej. Jakoś mam teraz mało FPS-ów. Nie, no dobrze jest, no. Ech, za jasno. Nie gram na teksturach, bo gram na laptopie. Już zbieram na kompa. Jeszcze tylko 100 euro. No i Zobaczcie, bez... Wow. Czekajcie, zapomniałem, że mam peaceful. Dobra, na normal będziemy grać. I zapomniałem, że mam tak mało serduszek, dobra. O, ścinkę. Ale nie wiem, czemu mam... Aha, pewnie, bo nagrywam. Przeważnie mam 100 FPS-ów. I jak włączam ten... No ja nie mogę, ciągle się zapominam. Jak włączam shadery, to spada mi tak do 18-20 FPS-ów. No. Więc chciałbym tak pozbierać na komputer. O nie, tak mało mamy serduszek, ciągle o tym zapominam. Muszę się przyzwyczaić. W nocy to będzie bardzo źle z tym. Chodź tutaj, chodź tutaj, ptaszku. Masz. Ja chcę ciebie na głowę wziąć. Come here. Tu jestem, patrz. No i co? Nie chcę zażreć. Ej, dobra, nieważne, zostawiam go. O, kaczkę. Kaczkę też nie da się żel. O, wow. No serio. 4 biomy będą dookoła. O, co to jest? Aż co to jest? Zobaczę. Kto tam jest? Jakieś elfiaki. Co? Aha, to jest chyba z Magica. Czekajcie. Tak, z Mine Magica. Ja nie wiem, czy ja będę to ogarniał. O, jakiś achievement dostałem. Dobra. W każdym razie zróbmy sobie mieczyk. Mieczyk, nie jakiś ten. I kilof. Kilof, nie mieczyk. Dobra. I pójdźmy już sobie tam do podziemi, znaczy wykopać dziurę w ziemi. I kopać kobla. Okej, nazbierałem już trochę kobla i natknąłem się na takie coś. Nie wiem, co to jest. Drewnianym kilofem nie da się tego wykopać. O Boże, gdzie mój crafting? Dobra, nieważne. Zgubiłem crafting, więc robię nowy crafting. Dobra. Zobaczę, czy kamiennym kilofem to można zrobić. Nie wydaje mi się.
Sorry. Dobra. Zobaczę. No i da się. I czy można coś z tego zrobić? Czekajcie, chyba mam cheaty włączyłem. Nie, nie mam. Czekajcie. Jak? Infuscolium. Infuscolium. No i co? To wszystko? No i do czego to służy? Okej, chyba do niczego. Dobra. W każdym razie wykopiemy to. O, tam widzę coś tam jest. O, to wilkołak zapewne. Dobra. No i jest noc. Owiec nie zabiłem oczywiście, bo po co? Po co, jak można spędzić całą noc pod ziemią? Szukać żelaza, no. A nie wyruszyć na podróż. Za poszukiwaniem miejsca na dom. No. Dobra, wkopiemy się tutaj. Aha, i mam nadzieję, że coś widzicie. Jak nie, no to przepraszam was. To zrobię piecyk. Już mam brightness na bright, bo tutaj już przewidziałem, że może być cienko z tym widocznością. No i tak. Drewno drewnem przepalimy, no. Chyba parę wystarczy. O, dobra. Światło jest. Kilof jest. I tam będzie jakiś cave. Ciekawe, co tam jest. Mam nadzieję, że to nie jakiś wilkołak. Ale tak mi się wydaje. Pamiętajcie, nie kopcie tuż pod sobą. Jeśli co, to kopcie o tak, zobaczcie, tak? I później tu. I o tak, no. Bo możecie umrzeć, wpadniecie gdzieś do jakiejś dziurki. No i już nie wyjdziecie. Więc pamiętajcie o tym. Tutaj wykopię sobie tylko przejście na górę. No i tak, dobra. I kopiemy się tam, zobaczyć, co tam jest. Pewnie jakiś cave. To już jest 46 poziom. To O, co to? Salt. Aha, sól. Słyszeliście ten odgłos? Dziwny jakiś. O, słyszeliście ten Skype? To też fajny był, dziwny był odgłos. Dobra, tam coś jest. Na pewno jest jakiś cave. Na 100% jestem pewny. Na 100% jestem pewny, że coś tu jest. Ja nie mogę. I co, też nawet nie znajdę żelaza. Really? Wow. Nawet żelaza nie mogę. Słyszę ten Horse Mob z Mo Creatures. O nie, kilof mi się skończył. Chcę tylko zobaczyć, skąd dobiegają te odgłosy. Myślę i wiem na pewno, że to jest tu. Okej, zrobię sobie tutaj waypoint. Cave. Kolor może jakiś cave'owy. O taki, o. Okej. Czekajcie, kolega do mnie na Skype'ie coś pisze. Okej, jestem z powrotem. Napisałem mu, że za 5 minut, bo tak 15 minut odcinek to będzie dobry, dobry czas. Znaczy jaki dobry, no po prostu dobra odległość, wysokość, dobra, nieważne. Nie znam się na polskim, polski jest za trudny. No i dobra, mamy już węgiel. Zróbmy sobie pochodnie. Jeju, te odgłosy są przerażające dla mnie. Dobra, nie potrzebuję tamtej pochodni. No i tak, zróbmy sobie więcej pochodni. Bo czemu nie? Dobra, tyle powinno starczyć. I jeszcze skrzyneczkę zróbmy. Skąd on się wziął? Mój mózg!
Explosion.
Okej. Już jestem blisko, nic nie cheatowałem, jak widzicie. Znalazłem tylko taką pochodnię. Nie zebrałem drewna, no i nie wiem, co mam zrobić. Chyba zbiorę drewno i tam tych mobków zabiję. Dobra. Mam nadzieję, że te itemy tam zostaną.
Aha, i jeśli moglibyście, to napiszcie w komentarzach, jak się nazywa modyfikacja, jak się zginie, że itemy w taki grób się robi i itemy zostają w nim. Bo ja jakoś nie mogę znaleźć, znaczy nie znam imienia modyfikacji. Chyba dzień się... O, ta chmura, znam tą chmurę. Tam jest boss. Dobra. Zróbmy sobie mieczyk. I pójdźmy walczyć z tamtym. Where, coś tam. A zobaczcie, czy da się zrobić armor z drewna. Nie, nie da się, nie ma tej modyfikacji. Dobra, może sobie wgram. To chyba się nazywa... Nie, nie More... Chyba More Armor, czy jakoś tak. O, szkielingtony. Wow, co to był za dźwięk? Taki ty, ty, ty. Dobra. O, nie, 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 nie. Ogr, ogr, ogr. Nie, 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 nie. Proszę, proszę, proszę. Nie, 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 nie. Zabiłem go. Oh my god. I już mnie zabili. Dobra, czekajcie. Jestem z powrotem tutaj. I mam nadzieję, że itemki mi nie znikły. Dobra, nie zniknęły mi, dobra. I już wiem, jak wbił. Dziura była. Aha, no tak jest dzień. Co to jest to? Aha, i jakby co z tym game modem, to po prostu nie chciało mi się tutaj już znowu iść i ginąć. Więc co zrobiłem? Włączyłem game moda, przyleciałem, zmieniłem game moda, pozbierałem itemy, no. Więc można powiedzieć, że nie cheatowałem. Dobra, bierzemy mieczyk nasz. Kamienny kilof zróbmy. I pójdźmy do tego cave'a. Czemu ja motykę zrobiłem? Dobra, patrzę teraz na czas. Już się dosyć długo nagrywa. Więc do cave'a pójdziemy w następnym odcinku. Tam na dół. Tam, gdzie zaznaczyłem cave. Więc mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. No i że wam nie przeszkadzało, że użyłem game moda. No i co? No i do następnego razu. Cześć!